Witam ponownie, Tomasz Sakiewicz, Polityczna Kawa, trzecia część, co dzieje się w mediach społecznościowych, ważne wydarzenia z Mironą Hołdą, administratorką Albicli. Mamy dzisiaj dużo krócej ze względu na przemówienie Jarosława Gowina.
Dzień dobry.
Witam Pani Mirono. Krótko, co najważniejszego wydarzyło się w tym tygodniu w mediach społecznościowych?
Tak. Tak, no to też ze względu na Jarosława Gowina tutaj powiemy, tuż po politycznej kawie w zeszłą niedzielę odbył się zjazd republikański, na którym poseł Adam Bielan ogłosił powołanie Partii Republikańskiej. W zjeździe także uczestniczył prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński. No i teraz Albiklanie zastanawiają się, co dalej z porozumieniem Gowina. No ale drodzy widzowie, no już mniej więcej wiemy, o co chodzi. Tutaj jeszcze chciałam skomentować zawirowania, tak, w Zjednoczonej Prawicy, bo to nie tylko problem na poziomie partii Porozumienie i PiS, ale jeszcze, szanowni państwo, odejście trzech posłów z Prawa i Sprawiedliwości. Dużo postów na Albicli, pytanie, czy PiS straci większość sejmową, czy odejście posłów Zbigniewa Girzyńskiego i Arkadiusza Czartoryskiego z PiS może mieć związek z konkretnymi działaniami, które prowadzi lub prowadziło Centralne Biuro Antykorupcyjne. Mniej się o pani poseł Janowskiej Albiklanie wypowiadali. No i tutaj no na świeżo tylko skomentuję już, bo nie wiem jak Albiklanie, ale tutaj też był pan poseł Girzyński, widziałam na konwencji.
Tak, pan poseł Girzyński był gościem Porozumienia.
Tak, tak, tak. I dobrze.
Niestety mamy dzisiaj bardzo mało czasu na to opowiedzenie, ale wszystko, co nie zdążyliśmy, znajdzie się na Albicli tuż po programie.
Na Albicla.
Pani Mirona Hołda, tak, na moim i Państwa profilu wrzuci to, czego nie zdążyliśmy, ten cały przegląd tygodnia. Prosimy o komentarze, prosimy się włączać. Przepraszamy, że tak mało czasu, ale jesteśmy żywą telewizją.
Tak. Tym bardziej, że tam była...
Przemówienie Jarosława Gowina.
Okej. Tym bardziej, że tam było uderzenie też pana posła Bielana i ministra Czarnka, więc zapraszamy.
Bardzo, bardzo dziękuję. Tak, będzie na pewno co komentować. Dziękuję. Mirona Hołda była moim Państwa gościem, a już za chwilę program o zdrowiu.
Dziękuję państwu.
Zapraszamy. Niezwykle ciekawa dzisiaj będzie Telewizja Republika. Dziękuję. Do usłyszenia.